Cześć moi kochani, witam was bardzo, ale to bardzo serdecznie w kolejnych Angry Birdsach, Epicach. E, Mamy kolejną nagrodę, którą wygraliśmy, w- zdobyliśmy razem, moi kochani. Jest to pięć złotych monet. E, No i dążymy do kolejnego artefaktu, który już swoją drogą udało mi się wydropić. Wypadło mi z naszej świnki. No jak zwykle, oj, wszedłem do dungeonów, a ja chciałem przecież jeszcze tą Golden Peak tutaj zdobyć, żeby mieć, moi kochani, jeszcze kolejną, e, kolejny złoty pieniążek. E, Moi drodzy, no i wesoła nowina, jak już pewnie część z was zauważyła, tam na górze nade mną jest nazwa czy adres e, internetowy mojego sklepu, moi drodzy. Sklep kropka brotkids kropka t v, tak się nazywa mój sklepik. Na razie sam, są tam przedmioty nie, Lego, ale będzie niebawem znacznie więcej różnych innych rzeczy. Na razie mamy Lego Dimensions, Lego Star Wars i Lego Ninjago. Możecie się tam rejestrować, zakładać konta. Mam nadzieję, że też będziecie jednymi z, e, częściej przebywających osób z-, e, na tym sklepie. Możecie po-, przekazać tą wesołą nowinę znajomym. No i w tym sklepie jest tak, że jak ktoś coś kupi, to dołączana jest do tego zakupu, jak podczas jak kupicie jakiś przedmiot i przychodzi do was, prawda, kurierem, no to wtedy tam w tej paczce nie tylko jest ten zakupiony produkt, ale i również, e, moi kochani, jest tam, moi drodzy, e, m, taka fajna ulotka z moimi pozdrowieniami. To jest takie, takie wyróżnienie dla tych osób, które kupiły tam, zakupiły w tym sklepie przedmiot. Tej, e, tej ulotki nie byle kto dostaje, wiecie, więc już jedna osoba zakupiła jeden przedmiot i jest pierwszą właśnie osobą, która dostanie tę ulotkę. E, Na mojej stronie te Lego Dimensions, m, są bardzo tanie w porównaniu z innymi sklepami, więc mam nadzieję, że, że tutaj, słuchajcie, jakoś tak wyszedłem wam naprzeciw. Na, za niedługo będą koszuleczki, będą też inne gadżety. Ja ba-, bardzo taki sklep chciałbym założyć, taki typowo dla młodszych osób, więc jeżeli chcecie, to zapraszam was bardzo serdecznie. No i co? Mamy tutaj Mateusza. Brot, czy mógłbyś trochę powalczyć na arenach? Za wysokie miejsca w rankingu daje się dużo srebrnych monet. Za pierwsze miejsce tysiąc czterysta. Dziękuję za łapeczkę i za te przypomnienie o tym, za tą pomoc, mój, mój drogi. No jak widzicie, mam bardzo dużo wiadomości od was. Chciałbym wam tutaj rzucić troszkę tych esencji. Zapytam was o kolejne esencje, na pewno mi się przydadzą. Tutaj ok. Mamy też darmowego rola od Kacperka, więc sobie weźmiemy. E, Mateuszu, jak najbardziej myślę, że w Angry Birds Epic Plus, e, zagramy sobie na arenach również, bo tam też wypadałoby coś pograć. Ojejku, no taki artefakt, najwyżej go rozłożymy na części pierwsze.
No, jak najbardziej dzięki za przypomnienie o tym, dzięki za łapkę. No i moi drodzy, prawdopodobnie do osiemnastego grudnia powstanie e, moja strona internetowa brotkids kropka t v. Mam nadzieję, że też będziecie tam uczęszczać. No i będzie konkurs z tego powodu. Wszystko wyjaśnię wam, moi kochani, jak to będzie tutaj przeprowadzona ta strona. Mam nadzieję, że się wszystko potoczy tak, jak powinno, że będzie to takie centrum właśnie dla młodszych osób. Ja też będę na tej stronie streamował, będziemy sobie mogli razem rozmawiać. Oj, napełniła mi się świnka, zobaczymy, jaki artefakt dostaniemy. Dobra, lecimy dalej z komentarzem. Pozdrawiam, Mateuszu. P H U, Krzysztof, super film, w Plants versus. Zombie Garden Warfare dwa wyjdzie jeszcze Yeti Chomper. O, ciekawe, Chomper Yeti, ciekawe co to będzie. Słuchajcie, róbmy jednego rola. O proszę, z setu dla bluesów. Proszę bardzo. Super. Niech będzie. Mamy też darmowego rola, widzę z tego, z reklamy. Zobaczymy, czy się reklama wyświetli. Mam nadzieję, że tak. Oj, niestety nie. Jakieś problemy z-, zazwyczaj są, więc szkoda. No to idziemy do dungeonów i lecimy dalej z tymi dungeonami. Będziemy du-, dalej je pokonywać, bo jak wiecie, na tych dungeonach, na którym jestem obecnie, na czwartym, jest bardzo dużo, e, doświadczenia się zdobywa. E, dzięki Krzysztof za, za tą podpowiedź. Fajnie, że jest taka informacja. Nie wiedziałem o tym, że będzie Yeti Chomper, bo jak pamiętacie, robiłem filmik z zestawieniem tych wszystkich postaci, które będą. No i okazało się, że jeszcze będzie Yeti Chomper. Nieźle. O tym nie wiedziałem, więc fajna informacja. E, dobrze, moi drodzy, widzę, że mamy tutaj tego. Okej, no to bierzemy bluesa i lecimy się tutaj bawić, ale bez paladyna, z kleryczką naszą. Pozdrawiam. Nagraj więcej Angry Birds dwa. Krzysiu, no zobaczymy, bo te Angry Birds... O Jezu. Łomatko. Łomatko z córką. Moi drodzy, będzie tutaj gorąco. O, i to w żółtego... Błagam, żeby nie... O, to jeszcze w Matyldę przeżyjemy, ale w tego naszego ptaszka żółtego to będzie normalnie pogrom. Zróbmy tak. Dobra, może się uda ich pokonać. Ło, ale się u-, dobrze, że się tak udało, moi drodzy, bo by było niefajnie. Naprawdę dość duże obrażenia byśmy dostali. No ale expy lecą jak szalone. Cieszy mnie to niezmiernie. A Angry Birds dwa postaram się nagrać, zobaczymy. Krzysiu, pozdrawiam. Patryk, o, mój imiennik tutaj, widzę, napisał. Cieszę się bardzo, że z imiennikiem tutaj też moi imiennicy, e, się udzielają. Brot, mi się nie chce zainstalować BlueStack. Ojejku, a co tam się dzieje takiego, że nie chce ci się zainstalować? To bardzo niedobrze. To zróbmy tak, to powinniśmy pokonać naszych przeciwników.
No, subcio. Dobrze, bardzo ładnie poszło. Subcio. No to niedobrze, Patryku, a co się dzieje? Co się dzieje, że BlueStacks się nie instaluje? Jaki jest komunikat? Oho! No, moi drodzy, może być gorąco. A on grupówkę. Okej. Może być bardzo gorąco. Co on tu zrobi? Ohoho, no właśnie, jak widzicie. Dobrze, że mam teraz wzmocnionego tego heala. Więc tyle dobrze. Wow, krytyk wszedł. Ohoho, e, no to super poszło. Pozdrawiam, Patryku. Krzysiu, graty, udało ci się zdobyć więcej niż epicki item. Nawet mi się nie udało. Łap łapkę. Dzięki za łapeczkę, Krzysiu. No widzisz, jakoś tak, taki, tak się udało. No mam nadzieję, że będzie lepiej. Ej, te świnki się coś chyba zbagowały, tak dziwnie stoją. A, bo tu jest jeszcze ta świnka. Oj, nie zauważyłem jej. No widzicie. Nie zauważyłem tej świnki. Wow, ale wszedł krytyk, dwa i pół tysiąca. Wow. Wow, to było mocne, powiem wam szczerze. Te blusy to naprawdę są niezłe. Nawet czasami lepsze od tego paladyna w sumie. Jakby nie było. Patrzcie, no rozchodzi się, obrażenia się rozchodzą, jeszcze mają te piętnaście procent. Target is healed for all of the enemies. Aha, jeszcze leczy. Damage, patrzcie, tysiąc dwieście, no ale on ma poziom nie wiem który. Właśnie. To raczej zanim mi się uda coś takiego zrobić, to osiągnąć takie moce, to ohoho, minie, minie jeszcze, moi drodzy. Pozdrawiam, Krzysiu, dziękuję za łapkę. Jeżeli wasz, ktoś z was się zastanawia, które ja komentarze czytam, bo pewnie też nie mogą paść takie pytania, to już śpieszę z odpowiedzią. Zawsze czytam komentarze z poprzedniego odcinka, na przykład jak teraz nagrywam, jak teraz nagrywam, słuchajcie, nie mogę teraz rozmawiać. Jak teraz, ojejku, musimy się tu wyhealować od razu. Weź się też healuj. Na przykład jeżeli teraz nagrywam filmik, to czytam komentarze z poprzedniego odcinka, a jeżeli nagram za kilka dni następny filmik, to będę z tego odcinka komentarze czytał. Tak to mniej więcej działa tutaj u nas. Na takiej zasadzie. Dobra. Spróbujmy co... O, za dwa tysiące, trzy tysiące obrażeń. Aj, grupowe. Chyba mi się nie uda. O, tym bardziej, że... Ohoho. Troszkę niefajnie. Zróbmy tak, żeby wszystkie ptaki wyhealować w razie czego. Oj, zapomniałem jeszcze, widzicie, że miałem tego. Bo on grupowo zaatakuje. No właśnie, dobrze, że mi się udało jakoś to wytrzymać.
Dobra, no okej, już jest po nim. Super, bardzo ładnie. No nie mogę rozmawiać, jejku. E, Krzysztof, Brot, przed jaskinią masz walkę ze świnką czarodziejem na dwie gwiazdki. No właśnie, Krzysiu, no, no muszę coś z tym zrobić, no ale na razie to tak, na razie to pewnie zrobimy na Angry Birds Epic Plus, natomiast potem, potem się pomyśli. A, dobra, zróbmy coś takiego. Powinno być więcej obrażeń dzięki temu. Okej. Oj, niestety. Zaatakuje nas. No ale się jakoś udało uleczyć. Zrobimy tak, no i dobijamy go. No to jest, to jest dość trudne, bo bardzo dużo H P mają. E, Krzysiu, Kingdom Rush niebawem, myślę, że będzie niebawem. Staram się jak mogę tutaj w tego Kingdom Rusha grać. No ale czasami, czasami się nie da, no. Czasami się nie udaje. No i zobaczymy. Pozdrawiam, pozdrawiam. Kripcio, dzięki za łapkę, Kripcio. No jak widzicie, na razie jest tak do... nie jest tak źle. Mogłoby być zawsze gorzej, ale nie jest tak źle. Dobra. No i za... być może, być może uda nam się zdobyć kolejny poziom właśnie w tym odcinku. Myślę, że tak. Pozdrawiam, e, Kripcio. Chyba nie komentujesz za często, bo e, widzę cię pierwszy raz, ale fajny awatar z Minecrafta. Bardzo mi miło, pozdrawiam. Superancki, Boże, co to za świnka jakaś. No, moja mama to jest naprawdę uparta, no ale na razie nie mogę odebrać. Albo słuchajcie, odbiorę, no bo jak to jest mama, no to muszę. Wybaczcie na chwilę. Halo? No dobra, moi drodzy, lecimy. Tutaj mama się doradzała z prezentami, słuchajcie. Dla... No i tak to wygląda dla mojej siostry i dla innych osób, więc musiałem odebrać, przepraszam was, ale wiecie, mama jest bardzo ważna. Także pozdrawiam wasze mamy wszystkie również. Co my tu mamy? Michał, chciałby, chciałbyś, żeby była możliwość mieć wszystkie ptaki w walce, ale gdyby były trudniejsze? Fajnie by było, jakby dodali coś takiego. To by było coś... Ojejku.
Oj, moi drodzy, troszkę się boję. Dobra. Oj, błagam, błagam, pokonajmy tego pana. Dobrze, chyba się uda. Boże, bo jakby Chuck dostał od niego, to by było niedobrze. Oj, będzie niedobrze. Oj, i to bardzo będzie niedobrze. Błagam, Chucku, nic ci się nie stanie. Ojeju, no właśnie. Nie byłem w stanie go pokonać. No i nie dostanę trzech złotych gwiazdek. A nie, fu. Rzutem na taśmę. No nic, moi drodzy. Michał, fajne by było, fajnie by było. Fajnie by było, naprawdę by, byłbym, bym się cieszył, gdyby tak można było zrobić, ale to jakieś dodatkowe takie mapy, dodatkowe rzeczy. Bo tak to chyba by psuło rozgrywkę. No dobrze, lecimy dalej. Co my tu mamy? Kolejne ptaszki weźmiemy sobie. Widzę, że wszyscy magów mają. Tutaj paladyn. sześćset trzynaście to nie jest dużo obrażeń. trzy razy trzysta osiemnaście. Eee, Samuel and Gr... Dobra, weźmiemy Suel. Zobaczymy, jak to pójdzie. Może to być fajne combo. Zobaczymy, słuchajcie. Pozdrawiam bardzo serdecznie, Michale. I dość fajne pytanie. Bardzo fajne. Zobaczmy, jak to pójdzie. Ciekawe. No nie wydaje mi się, żeby to e, dobrze szło. Dobrze nam to szło, jeżeli chodzi o naszą rozgrywkę. Coś czuję, że może być ciężko. Może być bardzo ciężko. No co prawda świn-, e, papryczka nam się szybko napełnia. Tylko że... No dobra, chociaż tyle jest dobrego jest z tego, że moi kochani, że papryczka nam się szybko napełnia. No i zobaczymy, co tutaj się stanie. Dobra, tego pana tutaj pokaramy. Okej, dobrze, no chyba jest okej. Nawet nieźle, ale będzie ten dwudziesty pierwszy poziom z tego, co widzę. To mnie bardzo cieszy. Naprawdę, mam nadzieję, że takie świnki się będą pojawiały. O, dostaliśmy level up, super. Super, bardzo się z tego powodu cieszę, naprawdę. Bardzo się z tego powodu cieszę. No, popatrzcie, no na samuraju to bardzo fajnie wygląda. Szybko się czyści te pozostałe świnki. Pozdrawiam, Michale. E, Tomasz, wylosowałem od ciebie nowy item, leci łapka. Dzięki, nie ma sprawy, Tomaszu, pozdrawiam. Mam nadzieję, że to był jakiś fajny itemik, że ci się przyda. Dobra, uleczmy się w sumie. Róbmy tak. A to jakoś nie jest w sumie taki duży poziom, prawda? Nie ma tylu aż świnek jak w poprzednim y, poziomie. Okej, tu jest czarodziej. Zrobimy sobie tak.
No okej. Tu, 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 tu trochę nam obrażeń zadadzą. Pozdrawiam, Tomaszu. Łukasz, użyj topora, bo on będzie ci mocno atakował. Topora? Ale jakiego topora? Bo ja nie rozumiem, o co chodzi. Tak, tak troszkę nie wiem, o co chodzi. Dobra. Dobra, świnkę maga już pokonaliśmy. On tu nam daje obrażenia, widzę. Uleczymy się, zrobimy tak. I zróbmy tak. Okej, subcio. Bar- bardzo fajnie, że się te obrażenia tak rozeszły. Łukaszu, pozdrawiam, ale o co chodzi z toporem? Marcel, dzięki za łapkę, dzięki za, za pozdrowienia i za ciepłe słowa. Słuchajcie, no fajnie to idzie, ten Angry Birdsy. Popatrzcie, bardzo ładnie. Tutaj czyścimy powoli te dungeoniki. Dungeoniki i słoniki. O, widzicie? Dostałem level up i teraz o jedno więcej obrażeń mamy. Więc nieźle. Teraz nasza mm, druidka zadaje sto jeden, wcześniej sto obrażeń zadawała, więc nieźle. Nawet się cieszę. No dobra. Bardzo fajnie przeszliśmy i kolejny artefakt do naszej kolekcji zaraz dostaniemy. Chciałbym wylosować, mieć wszystkie te artefakty. One nie są jakieś takie mocne, ale no zawsze coś, prawda? Zawsze coś. Super, udało się. Jeszcze pójdziemy sobie do gniazda. Pozdrawiam, moi kochani. Zajrzyjcie też do sklepu tutaj, widzicie, sklep BrotKids. O, dostaliśmy trzy złote monety, nowe recepturki, no i dwudziesty pierwszy poziom. Wejdźmy sobie do gniazda. Robert, siemka, dzięki za łapkę. Nie, nagraj ptaki. Twoje ptaki są O P. No, no, ciągle się rozwijają, ale to w sumie wasza zasługa, moi drodzy, że takie są. Bo to wy mi strasznie pomagacie. O, popatrzcie, nawet niezły ten. piętnaście procent szans. No, patrzcie, nawet fajny artefakt. No i dobrze, tu dostaliśmy do bluesa, jak widzicie. No i tak to wygląda. Ja wam bardzo... O, tutaj jakiś nowy item dostaliśmy, tak? O, tu jest ten, ta monety. Ja was bardzo serdecznie zapraszam na kolejne odcinki. Zajrzyjcie do sklepu. Tutaj jest adres, prawda, tego sklepu. No i do zobaczenia. Zostawcie łapkę w górę. Cześć, moi kochani.